Cześć, tu Marek, dawno się nie przedstawiałem. Dzisiaj jest niedziela, a ja jestem trochę chory. Początek dnia jeszcze był taki, że nie do końca byłem pewny. Dzień wcześniej myślałem, że to alergia, ale mimo to spędziłem cały dzień w łóżku, ucząc się z psimi okładami.
Na szczęście nie ciążowe, ale też trochę lipa. No nie wiem teraz, bo no ja taki jestem, że nie uleżę, jak nie zdycham, to po prostu nie ma szans, żebym wytrzymał w łóżku cały dzień. A już jestem w tym łóżku cały dzień, więc chyba naprawdę idę na tą siłownię. Może się trochę spocę, może się trochę wypocę, nie wiem, zwalczę jakoś tą nadchodzącą chorobę, bo i tak, i tak nie mogę być chory, umówmy się, w przyszłym tygodniu mam dwa kolokwia praktyczne i teoretyczne z anatomii i i tak nie mogę być chory, więc w sumie będę udawał chyba, że jest wszystko w porządku, ubiorę się cieplutko i spróbuję jakoś wypocić tą chorobę. Może pójdę na saunę? Nie, na saunie to ja nie wytrzymam. No nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Ale najpierw porcja białka kupiłem na próbę.
Wypiłem to i mam takie wspomnienia, flashbacki do czasów początku moich studiów, kiedy robiłem sobie takie koktajle z twarogu wymieszanego z taką zaprawą malinową, bo to nawet nie był syrop, tylko to była zaprawa, tak to się nazywało. Kupowałem to w jakimś sklepie typu Auchan chyba. I to właśnie było takie bez cukru, sama chemia i taki smaczek malinowy, właśnie mam go cały czas w ustach, połączony z twarogiem. No dosłownie flashback do początku moich studiów. Nie wiem, czy kupię to ponownie. Ale jesieniarsko.
Jak na moje standardy ubrałem się bardzo grubo, bo w long sleeve i jeszcze w bluzę i poszedłem na tą siłownię. Chyba dobrze mi to zrobiło, jakoś tak, nie wiem, może to mieszanka leków, może coś, ale nawet czułem się jakiś mniej zmęczony ćwicząc. Tylko z powrotem miałem problem, bo autobus odjechał 2 minuty przed czasem, a jeździ co 20 minut.
Powrót do domu Boltem, dlaczego nie? Autobus odjechał 2 minuty przed czasem, a jest teraz na 20 minut, więc nie będę teraz stał na dworze w tym stanie, dlatego czekam na Bolta.
Po kilku minutach przyjechał, 22 zł w plecy, trochę śmierdzę fajkami, ale chociaż w środku było ciepło.
Wróciłem z tej siłowni, czuję się całkiem dobrze, nie wiem, czy to kwestia ruchu, czy to kwestia ibuprofenu, który wziąłem wcześniej. Jednak ogólnie, no cóż, muszę żyć. Jeśli chodzi o progres w nauce, to z tych fiszek, które tutaj mam, 376, zostało mi 45, które jeszcze zostawiam sobie tak, żeby je powtarzać, bo wiem, że to są takie, z którymi się mogę pomylić. Uważam, że to już niezły wynik, no ale nadal mam mnóstwo roboty jeszcze.